Pokaż, ile ty zarobiłeś z YouTube'a. Cały chuj. W tym miesiącu 2800 dolarsów. A tak ogólnie to 20 koła. Więc ja zarabiać zacząłem dopiero teraz. <laughs> No. U mnie nie ma jakichś tam, kurwa, wiesz. 100 milionów wyświetleń masz?
Współpracy z Lexi.
To dużo? Czekajcie, aż zobaczę. Co to? A. Ty, no mam 101 milionów. To więcej chyba niż Rewo mam wyświetleń. Ty za darmo robiłeś filmy tyle lat? No a co ty kurwa myślisz? Że ja tu zarabiałem pieniądze? Zobacz. Ja pieniądze może zacząłem zarabiać w 2022 roku, a tutaj jakieś pierwsze, w 2016. Czyli ja od 16 do 2022 z YouTube'a zarobiłem chuj do dupy. Na TS nie miałeś nic? Nie, z Beki na TeamSpeaku nie miałem nic. Przecież ja kurwa... Bo wy mi kurwy jebane nie wierzycie, że ja robię kurwa to wszystko z pasji? Wy myślicie, że ja pod koniec miesiąca siadam, odpalam kalkulator, że ja siadam, odpalam kalkulator i robię tak, dobra, stąd 500 złotych, tu kurwa 6000, tu kurwa 8000, tu kurwa 20 koła, ale kurwa zarobiłem, ja pierdolę. Stary, ja pod koniec miesiąca wiesz co robię? Robię tak, dobra kurwa. Jak nie zapłacę za Avoro, to mi serwer wyłączą. Księgowej mam wysłać papiery do 10, ale podatki się płaci do 20, więc mam ją w chuj do 18. <laughs> No, i to wszystko, co ja robię, stary. Ja nie sprawdzam sobie stanu konta, ja mam to w chuju.